Oto rozwiązanie poprzedniego zadania na temat wyświetlania w Javie. Chcieliśmy uzyskać taką przerwę i dwa wyświetlenia. Błędnym rozwiązaniem byłoby zakładać, że jak naciśniemy tutaj Enter, to Java taką przerwę doda. W tym przypadku ta przerwa się nie pojawi, bo tak jak mówiłem, to jest tylko formatowanie. To nie jest żadna instrukcja. On tutaj nic nie zrobi. On zrobi taką instrukcję i doda tylko jeden Enter przerwy i zrobi taką i znowu doda jeden Enter przerwy. Więc kluczem jest zrozumienie tego, że potrzebujemy jeszcze jednej instrukcji println, która doda nam dodatkowy Enter, ale nie potrzebujemy wraz z nią nic drukować. Więc przywrócę to, co tutaj miałem, żeby działało, czyli instrukcja println, ale bez żadnych liter. Również dobrym rozwiązaniem jest nawet nie, nie przekazywać jej tutaj nic, zostawić pusty nawias. Ona wtedy jedyne co zrobi, to doda pustą linię. Przechodzimy do następnego tematu, czyli jeden z elementów naszego wykresu mamy zrobione. Wiemy, jak wyświetlić coś w ramach programu. Chcielibyśmy jako następne zrozumieć, jak zrobić jakąś operację. Skoro robimy kalkulator, to fajnie, żeby można było poprosić Java o policzenie sumy dwóch liczb na przykład. Więc idziemy do nowego programu. To na razie zignorujcie. Załóżmy, że robimy sklep. Sout, witaj w sklepie, znajdź swoją pasję. Co chcesz kupić? Jak się domyślacie, teraz wyświetlimy dostępne produkty. Pierwszym produktem będzie gitara. Gitara, e, powiedzmy elektryczna. Elektryczna. I napiszemy sobie cena, powiedzmy, załóżmy, że jakaś tania, sześćset złotych. Odpalmy ten program, zobaczymy, czy wszystko się ładnie pokazuje. OK. Załóżmy, że w naszym sklepie e, można kupić samą gitarę elektryczną, czyli gitara sześćset złotych. To, co to ja tutaj robię, to piszę komentarz, bo jeśli nie napiszę tych ukośników, Java myśli, że to jakaś instrukcja, którą piszę i nie rozumie tego, co ja próbuję jej powiedzieć. A ja chcę zrobić sobie tylko notatkę. I w takiej, żeby oznaczyć to, co piszemy jako, jako do zignorowania przez program, nie będzie próbował tego uruchomić jako instrukcji, to piszemy dwa ukośniki, co sygnalizuje, że jest to komentarz. Więc piszę sobie notatkę, że gitara kosztuje sześćset złotych. Załóżmy, że wzmacniacz jakiś mały kosztuje dwieście złotych.
Albo dajmy sto osiemdziesiąt złotych, żeby nie było tak łatwo liczyć. Co jeszcze? Kabel czterdzieści złotych. I co jeszcze jest potrzebne? Kostka do gry trzy złote. No i na razie powiedzmy, że wystarczy. I załóżmy, że chcemy coś takiego wyświetlić, że sugerujemy kupić cały zestaw. Gitara, wzmacniacz, kabel i kostka. Można by było na tym etapie jeszcze dać jakąś promocję, skoro kupujemy w zestawie, ale na razie sobie to darujemy. Cena, cena gitary elektrycznej w zestawie wynosi. I no to teraz pewnie byśmy otworzyli kalkulator, no i sobie liczyli sześćset złotych, sto osiemdziesiąt złotych i tak dalej. Albo byśmy policzyli w pamięci i byśmy pisali. Ale to Java nie jest taka głupia, może nam w tym pomóc. Zamiast pisać, że e, liczyć samodzielnie wyniki i go wpisywać tutaj jako tekst, możemy poprosić Java, żeby policzyła to dla nas. I to jest dosyć intuicyjne. Zobaczcie, robimy nowe wyświetlenie. Chcemy policzyć sześćset plus, zwróćcie uwagę, że już nie piszę tego w cudzysłowach, sto osiemdziesiąt plus czterdzieści plus trzy. Co się teraz wydarzy? Odpalmy. I udało się. Cena wynosi osiemset dwadzieścia trzy złote. Jak widzicie, Java, zatrzymując się przy tej instrukcji, zastanawiając się, co przekazać tej instrukcji drukującej w tym nawiasie, wzięła te informacje i wykonywała po kolei obliczenia. Tutaj wykonała to i w tym miejsce wstawiła siedemset osiemdziesiąt. Później zaczęła robić tą operację. Wyszło osiemset dwadzieścia. Później, więc wyszło osiemset dwadzieścia. Później dodała trzy i ostatecznie wysłała do tej instrukcji println osiemset dwadzieścia trzy złote. To, co tutaj widzicie, jest nazywane wyrażeniem. Coś, co można sprowadzić do pewnych danych, ale wymaga to pewnego przetworzenia, pewnej obróbki. I częścią pracy programisty i rozwoju jako programisty jest umiejętność patrzenia na kod i wyobrażania sobie, aha, tutaj mamy takie wyrażenie, które jak zostanie przeliczone, to wydarzy się to i tamto, a potem to zostanie wysłane gdzieś tam i wydarzy się z nim tamto.
I taka umiejętność pojawia się wraz z doświadczeniem. Im więcej programów napiszecie, im więcej kodu napiszecie, tym szybciej, patrząc na ten kod, będziecie mogli na szybko wyłapać, co się w nim dzieje i co tu się dynamicznie będzie wydarzać. Mamy wyrażenie. Wyrażenie można sprowadzić do pojedynczych danych. I teraz, co by było, gdybym do tego wyrażenia chciał dopisać jeszcze złotówki na końcu? Załóżmy, że napiszemy zły. O, i coś nam się podkreśla. Jak widzicie, to podkreślenie, jak pamiętacie z poprzedniej lekcji, to podkreślenie sprawia, że no to nam nie zadziała. Nie odpali się program. Piszę, że potrzebuje nawiasu. Jak domknę tutaj nawias, ok, będzie mógł skończyć wcześniej, ale to tego dalej nie rozumie. Czyli nie domyślił się, o co nam chodzi. Nam chodziło o to, żeby do tych obliczeń dokleił jeszcze na końcu złotych. Więc dopiszmy plus. Plus, widzicie, ma podwójne znaczenie. Pozwala doklejać fragment tekstu do liczb, ale także wykonywać operacje na liczbach. Zależy, co postawimy przy tym plusie. Teraz zrobimy mały eksperyment. Załóżmy, że chciałbym, żeby to się pojawiło tutaj. Więc pomyślmy, przenieśmy to, wytniemy stąd, skasujemy tą instrukcję i przenieśmy to tutaj. I zastanówcie się, czemu ten program się znowu podkreśla? Myślę, że już wiecie, jakie jest rozwiązanie. Dokładnie takie jak tutaj. Brakuje plusa, bo teraz łączymy tą liczbę z tym fragmentem tekstu. Zobaczcie, to ciągle jest wyrażenie dla Java. Tylko teraz pierwsze, co ona robi, liczy, co tutaj wyjdzie. Jeśli operuje na tekście i na liczbie, przekształca tą liczbę w jeszcze dłuższy tekst. Ten jeszcze dłuższy tekst, który będzie wyglądał tak, będzie potem połączony z kolejną liczbą. I tak będzie po kolei wykonywał te plusy, aż mu się skończą i wyjdzie łączna wartość. Odpalmy. No i czego się spodziewamy? Spodziewamy się osiemset dwadzieścia trzy złote, tylko że teraz na końcu. I co to nam się porobiło? No teraz to ta gitara jest całkiem droga z tym sprzętem. Widocznie to jest gitara wraz z jakimś najdroższym zespołem rockowym na wynajęcie na roczną umowę. Yy, więc nie, nie, nie. No nie powinna być na pewno taka suma. Ale pomyślcie, skąd się wzięła dokładnie taka liczba? Co to może oznaczać? sześć zero zero, czyli jakby sześćset, sto osiemdziesiąt, czterdzieści. Przecież to są po prostu liczby, które podawaliśmy, tylko po, nie pooddzielane i poukładane jedno po drugim. Czyli zobaczcie, jeśli Java bardzo mocno rozróżnia, czy coś jest liczbą, czy coś jest tekstem. Żeby wprowadzić liczbę, trzeba podać ją bez cudzysłowu. Żeby podać tekst, trzeba go wprowadzić w cudzysłów. Wtedy Java wie, że to po lewej jest tekstem, to po prawej jest liczbą. Jeśli jest operacja na tekście i liczbie, wynikiem będzie tekst.
Czyli zrobi nam się jeszcze dłuższy tekst. Ta operacja dołoży do tego tekstu sześćset. Ta operacja dołoży do tego tekstu sto osiemdziesiąt. Ta operacja dołoży do tego czterdzieści, rozumiecie, o czym mówię, prawda? A my chcieliśmy, żeby wykonała się najpierw ta operacja, a dopiero potem ta operacja. Czyli tak naprawdę najpierw ta operacja, potem ta, potem ta. A na koniec ta, która doklei już tylko wynik matematycznie do danych liczb. Bo jeśli łączymy plusem dwie liczby, to mamy faktycznie liczbę matematycznie połączoną, jako suma. Tylko jak teraz wymusić, żeby to się zrobiło najpierw? No pomyślcie. Tak jak wiecie to z najprostszej matematyki. Po prostu to, co chcemy, żeby zrobiło się najpierw, ten plus ma się wydarzyć w nawiasie. Czyli to wszystko umieszczamy w nawias. Dzięki temu to wydarzy się najpierw, dlatego że operacja będzie na liczbach, wynik też będzie na liczbach. Odpalmy to. I co? Tym razem się udało. I jaki mamy z tego wniosek? W Javie wprowadzamy dane, różne rodzaje danych w różny sposób. Tekst w cudzysłowach. Stąd ten cudzysłów, od który znacie od samego początku. Natomiast liczbę bezpośrednio. Oczywiście możemy też zawrzeć liczbę jako tekst, jako część tekstu, ale na niej już nic nie policzymy. No dobrze. Co jeszcze chcielibyśmy? Załóżmy, że chcemy dać możliwość wypożyczenia tej gitary zamiast kupowania jej od razu. Skoro to jest sklep Znajdź swoją pasję, to może chcemy wypożyczyć ją najpierw na miesiąc, zobaczyć, czy polubiliśmy, polubimy granie na gitarze, zanim zdecydujemy się na zakup. Więc robimy tak. Możesz też wypożyczyć gitarę. Wyniesie to dziesięć procent jej, może powiedzmy pięć procent jej ceny. Wypożyczyć gitarę na miesiąc, wyniesie to pięć procent jej ceny. Załóżmy, że już nie będziemy się bawić w wypożyczanie całego zestawu. Załóżmy, że będziemy liczyć te sześćset, więc zróbmy to tak. sześćset. Może zmieniłbym na sześćset trzydzieści dziewięć. O. Chciałbym, żeby to nie była taka okrągła liczba, bo może mogą nam zostać jakieś grosze po tych wyliczeniach. Ciekawe, jak nam to wyjdzie. Dajmy sześćset trzydzieści dziewięć podzielić przez, załóżmy, że użyjemy ukośnika jako dzielenia, przez pięć złotych. Wiemy też, że możemy to dać tutaj na końcu.
Więc też to wykorzystamy. O, ja już odruchowo napisałem plus tutaj. A, i teraz bardzo ważna rzecz. Dzielenie, tak jak w matematyce, ma dużo wyższy priorytet niż, e, niż dodawanie, więc już nie muszę tego pisać w nawiasie. Ale zobaczmy, jaki będzie wynik. Odpalmy. sto dwadzieścia siedem. Hmm, może na tych liczbach ciężko to wyłapać, ale to jest podejrzane, że nie zobaczyliśmy żadnej reszty po przecinku. Spróbujmy coś, co na pewno da nam resztę po przecinku. Na przykład gdyby było dziewięć przez pięć. To na pewno nie wyjdzie okrągłe, musiałoby być dziesięć. A wyszło nam jeden. Czyli jakby powinno być jeden, jeden kropka coś tam, coś tam i zaokrąglone tak naprawdę do dwóch, bo dziewiątce podzielonej na pięć jest bliżej do dwóch niż do jednego, ale straciliśmy całą tę resztę po przecinku. Dlaczego tak się dzieje? Bo Java rozróżnia osobno liczbę jako liczbę całkowitą, to znaczy bez reszty po przecinku, e, czyli groszy w tym przypadku, od właśnie liczby naturalnej, czyli takiej e, dziesiętnej. Ułamka, innymi słowy. Jak w takim razie wyrazić ułamek? Wystarczy, że któraś z tych liczb będzie przedstawiona jako ułamek. Nawet nie musi mieć reszty po przecinku, ale musi być przedstawiona jako ułamek. Tak jak widzicie, jeśli tu któryś z tych elementów jest tekstem, wynikiem będzie tekst. Jeśli tutaj dwie liczby są liczbą dziesiętną, wynik też będzie liczba dziesiętna i zostanie ucięta reszta. Jeśli e, byśmy jednak obliczali na liczbach dziesiętnych, chociaż jedna z nich byłaby dziesiętna, Java zachowa tą resztę. Nie stracimy jej. Więc jak wyrazić to jako liczba dziesiętna? Wystarczy po prostu napisać kropkę, przecinek tutaj nie działa, kropka oddziela w liczbie dziesiętnej, kropka zero, pięć zero. To już nie jest liczba całkowita, powinniśmy te dwie rzeczy rozróżnić, tylko liczba, tylko ułamek. Tak powiedzmy. I co? No i wynik jest inny. Mamy osiem końcówkę. E, ostatnia, ostatni typ wprowadzanych danych, jaki chciałem Wam pokazać, to mm, warunek. Załóżmy, że chcemy sprawdzić, wiemy, że wynik to jest sto dwadzieścia osiem złotych. E, czy wypożyczenie gitary wyniesie więcej niż dwieście złotych. Możemy użyć znaczka większości lub mniejszości, zamiast tylko plus, minus, dzielenia, mnożenia, żeby sprawdzić taki wynik. Weźmiemy sobie to. Aha, i tutaj chyba zrobiłem błąd, bo ja chciałem tak naprawdę sprawdzić, czy jest pięć procent tej sumy, a nie podzielić to przez pięć, bo podzielenie tego przez pięć dało mi, by mi dwadzieścia procent sumy, więc może zróbmy troszeczkę inne podejście. Przemnóżmy to razy zero przecinek zero pięć, to będzie pięć procent. Popatrzmy, jaki teraz jest wynik. Przepraszam za ten błąd. Tym się nie przejmujcie, po prostu tu się kończy dokładność, w której Java wylicza tą liczbę i czasami jakieś dziwne rzeczy pojawiają się dalej. Na bardziej zaawansowanej części pokażę Wam, jak to skracać. I teraz zadanie nasze jest sprawdzić, czy wyszło więcej niż dwieście złotych. Tak jak mówiłem, możemy sprawdzać warunki, czyli możemy tutaj jeszcze dalej sprawdzić, czy to jest więcej niż dwieście. Nie szkodzi, że nam pokolorowało na żółto, tym się teraz nie przejmujcie. Wyszło false, nie jest to prawda. Czyli poza tekstem, poza liczbami całkowitymi, liczbami dziesiętnymi mamy w Javie jeszcze jeden bardzo ważny typ. Niektóre wyrażenia zwracają wynik jako wartość logiczna, prawda albo fałsz. Pamiętacie, jak mówiłem o tym sprawdzaniu, czy dzielimy przez zero? Możemy wykorzystać to później do sterowania programem, żeby zobaczyć, czy przypadkiem druga liczba to nie jest dokładnie zero, wyjdzie nam true lub false i to pomoże nam sterować programem w jedną albo w drugą stronę. Zgłosić błąd albo policzyć. Więc to jest, to będzie też bardzo ważna koncepcja. Podsumowując, wszystkie wprowadzane dane w programowaniu mają swój typ. Może to być tekst, może to być liczba całkowita, może to być liczba dziesiętna, jeśli dodamy kropkę, lub może to być wartość logiczna true albo false, do której sprowadzane są właśnie takie sprawdzenia, czy coś jest prawdą, nieprawdą, większe lub mniejsze. Wasze zadanie na następną część, żeby to sobie przećwiczyć, to będzie rozbudować troszeczkę ten program. Chciałbym, żebyście sprawdzili, ile będzie kosztowała jedna rata spłaty gitary przy rozłożeniu płatności na jeden rok. To znaczy bierzemy tą cenę gitary, dzielimy ją na dwanaście miesięcy i chcemy zobaczyć, jaki jest wynik. I sprawdźcie, czy wyszło więcej niż sto złotych za miesiąc. A my słyszymy się w kolejnym filmie.